Paulina Dybowska, dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj, żeby pokazać to, co udało się już tobie zrobić, rozkręcić, bo można powiedzieć, że już się rozkręciło. Co w twojej ofercie, bo na pewno coś pysznego.
Torty artystyczne, torty naturalne, torty wegańskie, torty nastawione na alergików. Coraz więcej spotykamy się z alergiami u dzieci, alergiami na białka mleka krowiego, torty z obniżoną wartością glikemiczną, bezy, słodkie stoły, monoporcje, a już niedługo ręcznie robione czekolady i praliny.
Pracownia tortów artystycznych. Dlaczego artystycznych?
Bo wkładam w to bardzo dużo serca i są tak samo wizualnie, mają ten sam odbiór mieć, zachwycać zarówno wizualnie, jak, jak i smakiem.
Mieszkańcy regionu chętnie przyjeżdżają do twojej pracowni, żeby kupić te pyszności?
Tak, zdecydowanie. Przyjeżdżają bardzo chętnie, kupują, zamawiają. Zamówienia można składać, nie zastaną mnie tutaj najczęściej Państwo na miejscu. Forma pracowni była bardzo przemyślana przeze mnie i jest dla mnie po prostu dogodnym rozwiązaniem, będąc mamą dwójki małych dzieci. Zamówienia więc możemy składać telefonicznie bądź przez Messenger, albo umówić spotkanie i wtedy wszystko jestem w stanie tutaj zwizualizować na podanych nawet atrapach.
Właśnie, doradzasz klientom?
Tak, muszę doradzać, dlatego że jest dosyć duży wybór wariantów smakowych. Na tę chwilę są to trzydzieści, mam trzydzieści cztery przełożenia do wyboru, trzy przy każdym torcie. Cały czas się szkolę i staram się dołożyć, aby tych przełożeń było jeszcze więcej. Myślę, że jest to dosyć dużym urozmaiceniem. Jest to takie nietuzinkowe, że klient może sam dobrać ulubione smaki, a ja jestem od tego, aby doradzić, czy to do siebie pasuje.
Mieszkańcy regionu mają jakieś ulubione u ciebie produkty, które kupują?
Smaki tortów. Dominuje słony karmel, Kinder Bueno, żelka mango, ostatnio na melaka i czarny kokos.
Ja obserwowałem twoje prace, widziałem dużo takich no, niestandardowych. Trzeba chyba dużo pracy i pomysłów włożyć w te wszystkie wypieki.
Zgadza się, jest to proces trwający około trzech dni. Ja to nazywam takimi dniami roboczymi, kiedy jest dzień na wypiek biszkoptów, następnego dnia przełożenie, trzeciego dnia tynkowanie i wyrabianie ozdób. Jest to pracochłonne, dlatego też nie zamawiamy tortów dzień wcześniej. Nie da się pominąć pewnych, pewnych etapów.
No właśnie, to kiedy najlepiej do ciebie przyjść, jeśli mamy jakąś... Wiemy, że będziemy mieli dużą imprezę, kiedy najlepiej zamówić te wszystkie produkty u ciebie?
Są tak zwane zwariowane terminy, które są tak naprawdę już zajęte nawet dwa miesiące wcześniej, więc należy pamiętać ten minimum tydzień, ale jeśli wiemy, że planujemy imprezę, jak najszybciej.